W poprzednich odcinkach omówiłem zasady rysowania, szablony, wymiarowanie, bloki czy wydruk rysunków. Mając teraz tą wiedzę, możesz przystąpić do kolejnych filmów, na których omówię, jak narysować rzut budynku jednorodzinnego, podając krok po kroku od A do Z, jak to wygląda. Co to jest rzut budynku i zobaczmy, jak powstaje. Na ekranie widzisz model prostego budynku. Nad modelem znajduje się pozioma płaszczyzna. Jeżeli zaczynamy obniżać tą płaszczyznę, to widzisz, że powstaje kolejny przekrój. Jeżeli ten przekrój pokażemy zbyt nisko, to wówczas nie będziemy widzieli na przykład otworów okiennych. Jeżeli za wysoko umieścimy ten przekrój, to nie będziemy w ogóle widzieli żadnych otworów, a jedynie obrys ścian. Dlatego tą płaszczyznę poziomą, która przecina nam nasz budynek, umieszczamy na poziomie jednego metra. Jest to spowodowane tym, że parapety okien standardowo znajdują się na wysokości około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów, w związku z czym zawsze ta płaszczyzna będzie przecinać nam w miejscu, gdzie są okna i zobaczymy jak najwięcej szczegółów. Widząc ten niebieski obrys ścian, rysujemy go w AutoCADzie, a po narysowaniu musimy opisać, zwymiarować, a następnie wydrukować. Aby narysować rzut budynku, który widzisz na ekranie, musisz mieć przygotowane w AutoCADzie te elementy i te ustawienia, o których mówiłem w poprzednich filmach. Podsumujmy, jakie to są ustawienia. Zacznijmy od paska stanu. Tutaj proponowałem, aby wyłączyć siatkę, która mnie osobiście przeszkadza, ale oczywiście możesz ją pozostawić. Ja również nie wprowadzam dynamicznie współrzędnych. Wolę współrzędne wprowadzać na pasku, ale oczywiście możesz włączyć jak najbardziej tą opcję.
Niezbędny przy rysowaniu jest ten tryb ortogonalny, który w trakcie rysowania raz włączam, raz wyłączam, w zależności od tego, jak potrzebuję narysować element. Na przykład elementy pod kątem, czy przy kopiowaniu elementów gdzieś, yy, które nie są równoległe bądź prostopadłe do siebie, wyłączenie tego trybu jest niezbędne. Opcje lokalizacja względem obiektu oraz śledzenie lokalizacji względem obiektu koniecznie włącz. Bez tego praktycznie w AutoCADzie nie da się rysować. Jak widzisz na rysunku, który będziemy przygotowywać, jest wiele opisów. Aby te opisy dostosowywały, dopasowywały się do skali, w jakiej będziemy drukować ten rysunek, zdecydujmy się od razu na konkretną skalę i ustawmy również tą skalę tutaj na modelu. W jakiej skali rysujemy rysunki architektoniczno-budowlane? Jeżeli chodzi o rzuty i przekroje, to w większości jest to skala jeden do pięćdziesięciu. Czasami rysujemy w skali jeden do stu, jeżeli jest duży obiekt. Nasz obiekt nie jest duży, ustawmy więc skalę jeden do pięćdziesięciu. Sprawdź, co się stanie, jeżeli zmienimy tą skalę. Widzisz, że cały styl wymiarowania, wszystkie opisy znikły, ponieważ napisy nie mają dodanej skali jeden do jednego, po prostu nie potrzebowaliśmy do tej pory tej skali. Wróćmy wobec tego do ustawienia początkowego. Mam nadzieję, że masz już swój styl wymiarowania, który omawiałem na wcześniejszych filmach. Wywołaj komendę wymstyl, aby wejść do menedżera stylów wymiarowania. Ja rysuję w stylu, który nazwałem budownictwo. Omawiałem go na jednym z poprzednich filmów. Zmieniłem jednak część ustawień po to, aby dopasować go do naszego rysunku. Jakie to są ustawienia? Zmieniłem długość linii pomocniczych. Te linie pomocnicze były zbyt długie i one nachodziły tutaj na sąsiadujące linie wymiarowe. Wtedy musia-, musielibyśmy bardzo oddalać te linie wymiarowe od siebie. Więc zmieniłem tą wartość na cztery. Wielkość tekstu zmniejszyłem z trzech na dwa i pół, ponieważ mamy wąskie elementy i tutaj ta większa czcionka powodowała, że część wymiarów się nie mieściło. Oczywiście i tak niektóre wymiary się nie zmieściły. Pokażę Ci, jak radzić sobie z tymi sytuacjami. No i wreszcie najważniejsze, ponieważ rysuję ten rysunek w milimetrach, a wymiaruję go, jak widzisz, w centymetrach, to musimy do wymiarowania zastosować współczynnik skali, dzieląc wymiary na modelu przez dziesięć. Wtedy AutoCAD pokaże wymiary w centymetrach. Wywołajmy jeszcze menedżer rodzajów linii poleceniem R L. Sprawdź, czy masz tutaj wszystkie rodzaje linii, o których mówiłem na jednym z poprzednich odcinków. Zwłaszcza gradzinowanie, które służy nam do rysowania termoizolacji. Ustaw współczynnik, ustaw też globalny współczynnik skali na zero przecinek trzy, tak aby otrzymać odpowiednią gęstość tych linii, które nie są liniami ciągłymi. Zaznacz też opcję skaluj w jednostkach obszaru papieru, aby termoizolacja odpowiednio skalowała się w układzie. Przygotowałem też dodatkowe bloki. W jednym z poprzednich odcinków omawiałem, jak narysować taki dynamiczny blok drzwi. Podobne bloki skonstruowałem dla okna oraz bloki statyczne z kształtką kominową, która będzie nam potrzebna do narysowania komina na przekroju oraz do oznaczenia poziomu. Takiego oznaczenia nie ma standardowo w AutoCADzie, więc ja taki dodatkowy blok przygotowałem. Możesz poszukać podobnych bloków w bibliotekach darmowych albo zrobić własne. I ostatni element, który sprawdź, to jest, czy masz zdefiniowane odpowiednie warstwy. W stosunku do tego, co omawiałem na filmie, zmieniłem nazwy tych warstw związanych z podstawowymi liniami, a więc linie, linie cienkie, linie niewidoczne bądź widokowe, one mają tą samą grubość, bądź linia przekrojowa. Dodałem tutaj literę G od słowa grubość oraz parametr liczbowy, który y, lepiej pokazuje, jakie są proporcje pomiędzy liniami, bo linia przekrojowa powinna być dwa razy grubsza jak linia widokowa, a linia widokowa dwa razy grubsza niż linia cienka. Pojawiła się też nowa warstwa, która jest tutaj zamrożona, tak żeby nam się nie drukowała, która się przyda do liczenia pola powierzchni. Będzie to na jednym z następnych odcinków. Jeżeli masz przygotowane to wszystko w AutoCADzie, to możemy przystąpić do narysowania takiego rzutu budynku i zrobimy to w kilku kolejnych odcinkach.